Coś siadło. Westinka. A wcześniej miałem branie na relaksa dużego. To jest szczupły? Jak jest szczupły, to jest fajny, widzę. Mała przynęta, żeby mi się nie spiął. Pokaż się. O, już takie 60. Chodź tu, kolego. Nie, nie zepnij się. Ładny jesteś. To ty tutaj mi gryzłeś. No, dobre 60. Może 65 nawet. Fajny grubasek. Drugie, w sumie czwarte branie. A teraz zaciąłem rybę, ale to chyba jest okoń albo mały szczupak. Co tu mamy? Kolejny pajk. Ten trochę mniejszy. Tak trząs jak okoń. Typowo biorą z dna dzisiaj. No to tak podniesiemy, bo nie jesteś za duży. Ale wymiar masz. Fajnie. Drugi przez pół godzinki. Spokojnie. Z jednego miejsca dzisiaj dwa pajki na PZW. Ten ma 64. Tu jest kolejny zwierzak. Ten ma 51 dokładnie. Dwa wymiary na PZW. Jakiś szok.